W XIX wieku ludzie odkrywają dodatkową przyjemność zdobywania trudno dostępnych szczytów i porosłych kosodrzewiną wierchów oraz wędrowania, a zimą szusowania na nartach po łagodnych zboczach i źlebach. Na kresach dawnej Rzeczpospolitej najwyższe pasma gór w Karpatach Wschodnich nosiły tajemnicze nazwy Gorgany i Czarnohora. Powab tajemniczości miały też nazwy tamtejszych szczytów: Howerla, Breskół, Dancerz, Turkuł, Sywula, Pikuj. Wywodziły się one ze słownictwa mieszkającego tam ciekawego ludu, Hucułów, ludu o zadziwiającej mentalności i kulturze. Perłami tych okolic były dwie miejscowości: Jaremcze i Worochta. W okresie międzywojennym II Rzeczpospolitej Jaremcze i Worochta weszły do wąskiego grona najbardziej znanych polskich letnisk i zimowisk. Wielkie inwestycje, jakie się wówczas zaczęły, miały swych patronów, znanych polskich generałów, Kordiana Zamorskiego, Tadeusza Kasprzyckiego, Waleriana Czumę. Budowano tutaj piękne pensjonaty i wille o nazwach takich bajkowych: Złoty Róg, Gencjana, Liliana. Tu wzniósł swoją willę wówczas trzykrotny premier rządu polskiego profesor Kazimierz Bartel, a także ukraiński Caruso Mirosław Holiński. I wtedy zaczęto nazywać Jaremcze polskim Interlaken, czyli szwajcarską miejscowością, która jest takim wejściem w Alpy. Natomiast Worochtę nazwano drugim polskim Zakopanem. Tu bowiem wzniesiono pierwszą w niepodległej Polsce, II Rzeczpospolitej, skocznię narciarską. Wyprzedziła ona o 3 lata budowę Wielkiej Krokwi w Zakopanem. Tu też rozegrano pierwsze mistrzostwa Polski w skokach narciarskich. Stały się one nie lada sensacją, bo wówczas na równych prawach skakali i mężczyźni, i kobiety. I te pierwsze mistrzostwa wygrała kobieta z mężczyznami, mianowicie Ewa Michalewska-Ziętkiewiczowa.
Tu w Czarnohorze, w Bieszczadach Wschodnich jest wiele miejscowości. Dora, Jamna, Mikuliczyn, Tatarów, ale tylko dwie wyszły na plan pierwszy. Właśnie Jaremcze i Worochta. A stało się to za sprawą inżyniera Stanisława Rawicz-Kosińskiego, który tu w tym dzikim terenie przeciął te góry trasą kolejową i otworzył tą okolicę na ruch turystyczny. Można tu było odpoczywać i budować wille i pensjonaty. Stanisław Rawicz-Kosiński to zadziwiająca postać w historii Polski, a zapomniana zupełnie. Wspaniały inżynier po najlepszych uczelniach europejskich. I tu w tym dzikim terenie, pełnym wąwozów, wykrotów, źlebów, górek, pagórków, potrafił wówczas u schyłku XIX wieku w ciągu 5 lat postawić trasę 96 kilometrów od Stanisławowa do Woronienki, do granicy węgierskiej. Tu, gdzie płynie rzeka Prut, rzeka awanturnicza, która nagle przybiera i wszystko na swej drodze niszczy. Czterokrotnie ten Prut został przekroczony wspaniałymi wiaduktami o ogromnych przęsłach. To później był wzorzec dla ówczesnej myśli inżynierskiej. Tu przyjeżdżali z Włoch i Austrii, żeby patrzeć na ten dziw techniki ówczesnej. Tą trasę powtórzono, zreplikowano na odcinku Klagenfurt do Triestu na granicy austriacko-włoskiej. Zadziwiający fenomen architektury tamtych czasów. Stanisław Kosiński był później odznaczany. Miał order Leopolda, najwyższe odznaczenie austriackie. Wyróżniany. Kiedy odchodził na emeryturę, wydano specjalny dyplom, który zdobił znakomity polski malarz Rybkowski. Zachował się w archiwum ten dyplom. Należy o tej niezwykłej postaci pamiętać. To jest duma polskiej myśli technicznej.
Z Warszawy i Lwowa do Worochty i Jaremcza w sezonie zimowym kursował specjalny pociąg zwany dancingowym. Był czas, że ochrzczono go nazwą Narty Dancing Bridge. Wyróżniał się tym, że oprócz wagonów sypialnych, kuszetkowych, były doczepiane specjalne wagony restauracyjne, rzadkie w tamtych czasach, w których koncertowały kameralne zespoły muzyczne wykonujące tanga i foxtroty oraz ówczesne szlagiery. Miłość ci wszystko wybaczy Hanki Ordonówny, bądź Kiedy znów zakwitną białe bzy Zofii Terne, przy których można było na małym wagonowym parkiecie tańczyć. Najbardziej popularna w Worochcie była willa Pauliny Horwitzowej. Była z Warszawy, stąd willę nazwała Warszawianka. Zatrzymywali się u niej uczeni, intelektualiści, artyści, między innymi rektor Uniwersytetu Lwowskiego profesor Ludwik Finkel, historyk, pisarz Stanisław Wasylewski, autor wówczas bestsellerów, no i Kornel Makuszyński. Tu szkicował Szatana z siódmej klasy, bestseller, którym się zaczynała później młodzież gimnazjalna, licealna w Polsce międzywojennej. Jeden z największych pensjonatów w Worochcie nosił nazwę Lena i należał do rodziny Dudzików. Dudzik był wójtem Worochty. Jego pensjonat o bardzo wyszukanej architekturze, zachował się do dzisiejszego dnia, był blisko słynnej worochciańskiej kawiarni Howerla. To tam na kawę, na grę w szachy i karty schodziła się często bohema, która zjeżdżała w lecie do Worochty. Najpopularniejsze miejsce w Jaremczy. Kamień Dobosza. Przy nim robiono tysiące, setki zdjęć. To jest z pamięci słynnego rozbójnika huculskiego Dobosza, takiego Janosika, czy Ondraszka, czy Robin Hooda. To podobno tutaj ten słynny huculski rozbójnik Dobosz, kiedy zabierał pieniądze i bogactwa bogatym, aby je rozdawać biednym, ukrywał pod tym kamieniem. To miał być jego skarbiec. I później, gdy Dobosz wszedł do legendy literackiej jako ten, który dobrze czynił biednym, Ten kamień obrósł tradycją. Wszystkie wycieczki tu na tym kamieniu robiły sobie pamiątkowe zdjęcia. Ten kamień Dobosza stał się znakiem graficznym dla tego zimowiska i letniska. Most w Jaremczu nie miał szczęścia. W czasie I wojny światowej w lipcu 1917 roku wysadziły go wojska carskie, rosyjskie, wycofujące się stąd. Polacy odbudowali go w latach 1925-27, lekko modyfikując projekt Kosińskiego. Ale w czasie II wojny światowej wysadzili go z kolei Niemcy, hitlerowcy. Nigdy już nie odbudowano tego mostu w tym kształcie. Dziś jest to swoista betonowa kładka o banalnej konstrukcji. Worochta była również miejscem zbrodniczej działalności ukraińskiej powstańczej armii. To tu, w noc sylwestrową roku 1944 zamordowano 72 Polaków, w tym rodzinę skoczka i instruktora narciarstwa Jana Wydry. Jego syn Jerzy Wydra postawił ten pamiątkowy kamień, aby upamiętnić tą zbrodnię. Niezwykle rzadki od strony obyczajowej i politycznej nagrobek przedstawiający polskiego żołnierza, ale narodowości ukraińskiej, Mykoły Chomyna. Zginął w 1941 roku. Nie wiemy, w jakich okolicznościach. Zważywszy, że Chomyn zginął w 1941 roku, a więc w okresie najbardziej skomplikowanych i trudnych relacji polsko-ukraińskich. Postawienie na cmentarzu tu w Worochcie, gdy w pobliżu UPA mordowała Polaków, nagrobka, na którym jest zdjęcie żołnierza w polskim mundurze, w rogatywce z orzełkiem na czapce, wymagało naprawdę dużej odwagi cywilnej, przypuszczalnie jego żony, która zmarła po wojnie. To pokazuje, jak skomplikowane były stosunki polsko-ukraińskie. Ile w nich się działo różnych zadziwiających rzeczy, czasem niepojętych.
W pobliżu Worochty, na sławnej górze noszącej nazwę Pop Iwan, w okresie międzywojennym wzniesiono obserwatorium astronomiczne. Jego inicjatorem był generał Leon Berbecki. Obserwatorium nazwano Białym Słoniem, bo było wiecznie przykryte śniegiem. Otwarto go w lipcu 1939 roku. W czasie wojny zostało zamienione w ruinę. Dopiero w roku 2012 Ukraińcy wspólnie z Polakami podjęli decyzję o jego odbudowie. Ma ono być w przyszłości miejscem spotkań młodzieży polskiej i ukraińskiej. Tej idei patronują uniwersytety w Iwano-Frankiwsku i w Warszawie.